Cześć kochani, z tej strony Sylwia Przybysz, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj wracam do Was z kolejnym filmikiem i będzie to kolejny haul zakupowy. Pierwszy haul, który nagrałam, był z ubrankami dla dzieci. Dzisiaj postanowiłam, że poświęcę cały filmik ubraniom dla mam. Uważam, że jest to bardzo ważny temat i bardzo duży problem, jeżeli chodzi o kobiety ciężarne, więc stwierdziłam, że zamówię kilka rzeczy ze sklepów specjalnych, takich właśnie ciążowych i również się przekonam, czy jest sens kupować takie rzeczy, czy da się przechodzić ciążę w takich ubraniach, które nosimy przed. Ja całą ciążę z Polusią kupiłam sobie tylko jedne spodnie ciążowe, takie z taką gumą na brzuch. Ich nie lubiłam bardzo, w sensie bardzo źle leżały, mimo że były bardzo wygodne i jednak całą ciążę mimo wszystko przechodziłam w leginsach, ale było to dla mnie bardzo problematyczne, dlatego że nie wszędzie w tych leginsach wypada pójść. Są takie miejsca, są takie momenty w życiu, że trzeba ubrać się ładniej, jakoś tak schludniej i wtedy te leginsy naprawdę były problematyczne. Ale no tak jak mówię, mi akurat się nie sprawdziły te spodnie z tą gumą. Teraz w internecie, konkretniej w H&M-ie znalazłam bardzo fajne spodnie, które zaraz Wam pokażę, ale właśnie wracając przygotowałam dla Was właśnie takie zestawienie ubrań, które mi się podobały i mam nadzieję, że mi się sprawdzą, bo też jestem mega ciekawa, jak będą na mnie leżały. Gdy będę mówiła o tych rzeczach, będą pojawiały się również przebitki z tego, jak wyglądam w tych ubraniach i sprawdzimy razem, czy faktycznie jest sens kupować ubrania ciążowe. Także przechodzimy do pierwszego sklepu. Pierwsze rzeczy zamówiłam ze sklepu Missguided, chyba tak to się czyta. Ja czytam to właśnie tak, więc przechodząc już do ubrań. Pierwsza to jest koszulka prążkowana, <laughs> różowa. Akurat ona nie była typowo ciążowa, była jakby w kolekcji ciążowej, ale była taka ogólnie fajna, luźna. Przeczytałam prążkowana i mówię, muszę to mieć. Więc pierwsza koszulka wygląda tak. Jest taka bardzo luźna, taki ma przezroczysty materiał, ale to pewnie tego nie będzie widać, no, chociaż widać, o zobaczcie, <laughs> jak na światło najeżdżam. I ta koszulka, zrobiłam sobie specjalnie, kochani, listę, sprawdziłam w mailu, co ile kosztowało, bo nie ma cen praktycznie na żadnym z tych ubrań, więc wszystko sobie sprawdziłam, spisałam i ta koszulka kosztowała mnie 35,99, więc ogólnie ceny na Missguided są mega spoko i kupiłam mnóstwo rzeczy i wcale dużo nie zapłaciłam, ale to na koniec powiem Wam, ile zapłaciłam za całe zakupy. Kochani, mam na sobie pierwszą bluzeczkę, jest to właśnie ten różowy, prążkowany top, który w sumie nie wygląda na ciążowy i chyba taki nie jest, bo brzuszek mi troszeczkę wychodzi, ale bardzo fajna, lekka bluzeczka, którą mogę w sumie używać jako piżamkę. To byłaby pierwsza rzecz. Druga rzecz, taka czarna sukienka, taka długa, z paskiem i z takim rozporkiem gdzieś tu, z tego co pamiętam. O, proszę bardzo, to taka bardziej elegancka, może założę na święta. No, w każdym razie jest to sukienka ciążowa, ma ten pasek właśnie tak umiejscowiony, żeby on kończył się tutaj pod biustem i ten brzuszek ma fajnie w tym wyglądać, więc przymierzę i zobaczymy, jak Wyglądam, a kosztowała ta sukienka 77,99. Ceny są mega śmieszne, ale sklep nie jest polski, więc pewnie po przeliczeniu tyle to wychodzi. Tak wygląda, kochani, ta czarna sukienka. Tak jak mówiłam wcześniej, że ten paseczek jest właśnie tutaj pod biustem, czyli idealnie w tym wgłębieniu. Czuję się w niej fajnie, chociaż myślę, że wyglądam troszeczkę na więcej lat niż mam, ale na pewno nieraz założę, może nawet właśnie jakoś w okresie świątecznym. I pomyłka, poprawka, ona ma jednak dwa rozporki, ale jest taka mega długa do łydek, ale bardzo fajnie się ją nosi. Widzę, że rozmiar również jest dla mnie dobrze dobrany. Kolejna rzecz, a właściwie rzeczy, to taki dwupak leginsów ciążowych i oglądałam te rzeczy dlatego, że wyjmowałam je z folii, żeby wam tutaj nie szeleścić i w ogóle one są takie mega śmieszne, te ciążowe rzeczy, bo mają specjalnie tutaj więcej materiału na brzuchu, ale fajne, no właśnie zobaczcie, jak to świetnie wygląda, nie wiem, czy to widać, to jest po prostu więcej materiału na brzuchu. Leginsy są duże, ale myślę, że będą dla mnie akurat, ale są mega długie. Więc zaraz przymierzę i zobaczymy, jak to wygląda. Dwie pary tych leginsów kosztowały mnie 77,99. Za dwie pary. Kochani, założyłam na siebie pierwsze spodnie. Są to te czarne leginsy z dwupaku. I wyglądają mega fajnie. Mam tutaj mega duży luz na brzuszek. Są dobre rozmiarowo, więc jestem mega zadowolona. I myślę, że będą to moje ulubione leginsy i niewykluczone, że domówię sobie jeszcze ze dwie pary. Bo czuję się w nich mega fajnie i mam mega luz, więc super. I one są, tak jak pokazywałam Wam, troszeczkę wyższe, dłuższe. O, tutaj. Mam nadzieję, że się sprawdzą. Akurat jestem fanką leginsów, w mojej szafie aktualnie królują tylko leginsy, mam mnóstwo spodni. Pokupowałam sobie rozmiary jeansów 42, bo myślałam, że jak kupię sobie tak duże, to będę mogła je nosić, a jednak się totalnie to nie sprawdza, bo nie zapinają się na brzuszku, więc smutno, ale zamówiłam sobie inne spodnie, które zaraz Wam pokażę. Teraz kolejna rzecz. Koszulka. Jakby nie spodziewałam się, że będzie taka <laughs> ogromna. Była w kolekcji ciążowej. Wzięłam sobie rozmiar M. Tak, to jest rozmiar M. Jest wielka, nie wiem, czy <laughs> nie mieści się w kadrze. No ale myślę, że będzie spoko. Tak na co dzień. Mam taki fajny matczyny napis tutaj i proszę bardzo. I tak wygląda. Fajnie wyglądała na paniach modelkach. Mam nadzieję, że na mnie będzie wyglądało równie fajnie. I do jakichś czarnych leginsów może da radę to założyć. Myślę, że na co dzień się sprawdzi i zaraz Wam przymierzę. Wielka, w sumie troszeczkę za wielka, ale tak na co dzień po domku myślę, że jest całkiem spoko. Fajnie wygląda do czarnych spodenek i ten brzuszek też gdzieś się tam ukrywa, więc na co dzień na pewno będę nosić. Kolejną rzeczą jest taka sama koszulka jak ta limonkowa, tylko w kolorze różowym. Również świetnie wyglądała na pani modelce, ale nie wiedziałam, że będą takie wielkie te koszulki.
Także myślę, że w 9. miesiącu idealnie się ta koszulka sprawdzi, ale jest przeogromna. Kolejna koszuleczka, kochani, dokładnie taka sama jak ta limonkowa, tylko różowa, również ogromna, ale mega taka fajna, luźna, więc myślę, że to będą moje ulubione koszuleczki na ten czas. Dalej mam tutaj leginsy, również ciążowe. Zobaczcie, różowe tym razem. Jeju, w kadrze wygląda to na mega duże. Jak trzymam to w rękach, nie wydaje się takie mega duże. Wiem, że będzie dla mnie dobre i to jest rozmiar 40. Także tak, noszę takie rozmiary, bo wolę, żeby było mi wygodniej, żeby było luźniejsze i nawet jak luźniejsze, to lepsze. Więc takie różowe, rozciągliwe leginsy i kosztowały 52,99. Więc ceny takie przystępne, naprawdę materiały są mega fajne. No i jak zwróciliście pewnie uwagę, jest tutaj to więcej materiału na brzuchu. Kolejne leginsy, kochani, tym razem różowe. I tak samo w sumie leżą jak czarne, więc podejrzewam, że to jest mniej więcej ten sam krój. Jeżeli chodzi o miejsce na brzuszek, to widzę, że jest go jeszcze tutaj sporo, więc myślę, że w 9. miesiącu również fajnie mi jeszcze posłużą, ale wyglądają fajnie. Jeszcze wracając do tych koszulek, zapomniałam wam powiedzieć, ile kosztowały. Jedna koszulka kosztuje 52,99. I ostatnią rzeczą z Missguided są dresy. Dresy są mega ciekawe. Są to szare dresy, zwykłe, najzwyklejsze, tak by się wydawało, ale zobaczcie to. Dresy z gumą na brzuch, jakby jest to mega, mega fajnie to wyglądało na pani modelce, więc mam nadzieję, że na mnie również się sprawdzi. Nie są już takie ogromne jak reszta rzeczy, teraz w sumie jak pokazuję tak blisko obiektywu, to wydają się ogromne, ale uwierzcie mi, że nie są. Za chwilę je przymierzę i zobaczymy, jak będę wyglądać, ale pierwsze wrażenie robią mega fajne, więc myślę, że będę w nich chodzić i kosztowały mnie 84,99. Kochani, założyłam kolejne spodnie. Są to te dresy i wyglądają mega. Jasiek mówi, że mega fajne spodnie. Rozmiarowo również dobrze, myślę, wyglądają. Powiem Wam jeszcze, kochani, że w porównaniu właśnie do leginsów takich nieciążowych, to te ubrania są o tyle fajne, że mają tą gumkę, która w ogóle nie uciska brzucha, bo jest taka dosyć spora i dużo się w niej zmieści. A z leginsami jest taki problem, że nawet jak wezmę większy rozmiar, to przy jakimś takim schylaniu się albo, nie wiem, przy jakimś większym ruchu, czy no nie wiem, jakiejś aktywności, po prostu czuć ten nacisk na brzuch i nie jest to dosyć przyjemne, a jeszcze często te leginsy z tego brzucha zjeżdżają, więc fajnie mieć taką gumeczkę wysoką i te dresy naprawdę wyglądają fajnie. Rzeczy mi się podobają, za wszystko zapłaciłam ze zniżką 370 zł. 7 rzeczy za 370 zł.
No ja się mega cieszę. Za chwilę Wam pokażę kolejne rzeczy. Są to rzeczy z H&M-u. Zamówiłam 3 rzeczy, a właściwie 4, bo jedną rzecz w dwupaku. Muszę Wam pokazać właśnie te spodnie, o których wspomniałam na początku odcinka. Zamówiłam sobie dwie pary, jedne czarne, drugie takie jeansowe, niebieskie. Nazywają się treginsy, ale są właśnie ala takie jeansy, leginsy. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Jakby one są mega takie rozciągliwe. Rozmiar wydaje się spoko na mnie. Przymierzę za chwilę i zobaczymy. Mega fajnie się rozciągają. Mają taki fajny, sprany ten jeans. Mają oczywiście gumę na brzuszek, więc mam nadzieję, że to super się sprawdzi, bo mega lubię chodzić w jeansach i bardzo mi tego brakuje. Więc sobie postanowiłam, że zamówię sobie na spróbowanie takie dwie pary. Zaraz pokażę Wam drugie. Jedne kosztowały 92,85, więc około 100 zł. Ale tyle mniej więcej spodnie kosztują, więc jeżeli się sprawdzą, to mega spoko. Są takie trochę właśnie jak leginsy, ale mimo wszystko mają taki sztywniejszy materiał. Wyglądają mega spoko. W sensie mogłabym wyjść tak gdzieś do ludzi i nie wyglądałabym jakoś niechlujnie, więc jest okej. I też fajnie na ten brzuszek można sobie tą gumę założyć. Wyglądają fajnie. Jaram się. Przechodzę do czarnych spodni. Są takie same jak te niebieskie. Proszę bardzo. Znaczy czarne. Też takie ala marmurkowe, poprzecierano sprane. Również mają gumkę na brzuszek. One są tak fajnie wyprofilowane, że wiecie, że tu jeszcze wychodzi, że może jakaś talia się pokaże. Więc jestem mega ciekawa, jak będę wyglądać. Kochani, kolejne spodnie, chyba moje ulubione, bo bardzo lubię czarne dżinsy. Są to właśnie te treginsy z H&M-u. Z brzuszkiem oczywiście tutaj fajnie, można tutaj sobie uginać nóżki i nic nigdzie nie ciągnie. Rozmiar dobrany idealnie, więc mega się cieszę. I ostatnią rzeczą, którą kupiłam w H&M, a właściwie rzeczami, są dwa topy. W dwupaku były. O, zobaczcie. Jeden jest taki różowy. Tutaj są takie marszczenia z boku, jest trochę więcej materiału, żeby ten brzuszek się tam zmieścił i się tam nigdzie nie obciskał. I to są właśnie takie dwa kolory, różowy i taki brązowy. Mega fajny materiał. Myślę, że będzie mi się dobrze nosić, tym bardziej, że ja bardzo lubię takie topy. I kosztowały mnie te topy, właściwie ten dwupak 74,27. Tutaj ma te fajne marszczenia i naprawdę bardzo fajnie się to sprawdza. Również nic mnie nie uciska, miejsca jest tutaj jeszcze naprawdę sporo. Cieszę się, że te rozmiary naprawdę dobrałam idealnie pod siebie. A jeszcze nawet w 9. miesiącu spokojnie będę mogła to wszystko nosić, więc mega na plus, mega super. I ostatnia koszulka różni się tylko kolorem, ale też mega fajnie wygląda i na pewno sobie nieraz założę tę koszulkę.
Za całe zakupy, czyli za dwie pary spodni i dwie pary topów, zapłaciłam 280 zł. Miałam tam jeszcze jakąś zniżkę z klubu H&M, ale ogólnie to kosztowało mniej więcej tyle. I ostatni sklep, który chciałam Wam pokazać, sklep, właściwie marka, bo zamówiłam sobie koszule nocne. Gdy byłam w ciąży z Polusią, miałam również kilka tych koszul, bo jednak najwygodniej się wtedy karmi i najwygodniej jest wtedy w szpitalu. I trafiłam wtedy, pamiętam, na jedną tak świetną koszulę, że czasem mi się zdarza spać w niej do dziś. I spałam w niej nawet jak nie byłam w ciąży. Po prostu mega, mega wygodna, już nie pamiętam jaka to była firma, ale naprawdę mega fajna. Podlinkuję Wam może w opisie tą koszulę, bo naprawdę była świetna i byłam mega z niej zadowolona. Teraz kupiłam sobie dwie koszule. Taki miałam problem z poprzednimi, że zamówiłam chyba ze 3 pary koszul, które były dla mnie za małe. I to nie była kwestia nawet tego, że rozmiar był źle dobrany, tylko miał straszny materiał, taki sztywny, bardzo w ogóle się nie rozciągał, więc bardzo nieprzyjemnie się w niej chodziło i tak naprawdę miałam tylko tą jedną swoją ulubioną. A z doświadczenia wiem, że te koszule się naprawdę przydają, szczególnie właśnie po porodzie. I zamówiłam sobie dwie i wzięłam sobie większe rozmiary. I jedna z nich wydaje się aż za duża, ale mam nadzieję, że w tym 9. miesiącu będzie spoko i akurat będzie wtedy bardzo dobra dla mnie, ale jestem mega zadowolona, bo materiały w tych koszulach są takie właśnie jak lubię, takie trochę przypominające bawełnę, takie miękkie, rozciągliwe i myślę, że troszeczkę w nich pochodzę. Pierwsza koszula to taka ciemna, zobaczcie. Że one nie wyglądają zbyt zachęcająco i raczej nie będę Wam ich przymierzać, bo to by było dziwne. Musicie mi zaufać na słowo, że one są mega takie elastyczne. Rozmiar to jest, kochani, XL. Gdy sprawdziłam tabelę rozmiarów i zmierzyłam siebie, to właśnie taki rozmiar mi wyszedł. No jest ona spora, ale myślę, że w 9. miesiącu będzie akurat. Wzięłam sobie taki ciemny kolor. Jestem mega zadowolona z jakości materiału i w ogóle z tego, jaki to jest materiał, że on jest taki fajny. No nie wiem jak Wam to wytłumaczyć, ale ogólnie te koszule są marki Dr. Nap. Przynajmniej stamtąd zamawiałam. Mam nadzieję, że mi się sprawdzą, to może powiem Wam w praniu, jak już będę je nosić, ale ogólnie super. I ta koszula szara, czarna kosztowała mnie 69,99. Uważam, że cena jest bardzo fajna, tym bardziej, że za tamtę koszulę płaciłam około 100 zł i byłam niezadowolona, byłam zadowolona tylko z jednej. Chciałam wypróbować teraz takie dwie i druga koszula jest w kolorze różowym, tylko ta jest naprawdę ogromna. Myślę, że w 9. miesiącu będzie wciąż dla mnie za duża, ale myślę, że i tak będę w niej chodzić, bo lubię takie luźne rzeczy. Jest to rozmiar XL, czyli z tej samej firmy, ten sam rozmiar. Myślałam, że będą zbliżone, jednak nie. Ta jest taka naprawdę duża, ale nie wiem, nie będę ich na siebie zakładać, ale pokażę Wam, jak wstanę w całej kamerze, jak to wygląda. I właśnie ona jest taka Prążkowana. Ma tutaj oczywiście rozpinane taką małą srebrną koronkę. Materiał ma bardzo fajny, więc myślę, że i tak będę w niej chodzić. Najwyżej dam mamie do zwężenia. Moja mama jest krawcową i wiele rzeczy mi przerabia, więc mam nadzieję, że naprawi mi również tą koszulę i będę mogła w niej na co dzień chodzić. I ta koszula różowa kosztowała mnie 87 zł, czyli była droższa od tej szarej. Wydaje mi się, że ta szara będzie fajniejsza, ale obydwie robią na mnie dobre wrażenie. Pokazuję, kochani, jeszcze te koszule nocne. Nie będę zakładać na siebie, ale pokażę tak obok siebie, żebyście zobaczyli w pełnym kadrze, jak mega fajnie wyglądają. Myślę, że będzie spoko. No ona wygląda, jakby była dla mnie za duża i podejrzewam, że jest. Ale mimo wszystko, jeżeli chodzi o długość, nie jest długa, bo sięga mi przed kolano, więc na pewno założę. Ogólne moje wrażenie po przymierzeniu tych rzeczy i po dotykaniu i po analizie materiałów jest bardzo dobre. Wcześniej w pierwszej ciąży nie chodziłam w takich ubraniach, wydawało mi się to zbędne. W tych będę chodziła. Na pewno będę chodziła w spodniach jeansowych, bo no, tak jak powiedziałam, uwielbiam spodnie jeansowe i bardzo za tym tęsknię, więc mega się cieszę, że jest taka alternatywa dla kobiet w ciąży. Czy jest to niezbędne? Nie sądzę. Całą pierwszą ciążę przechodziłam w normalnych ubraniach, co prawda w większych rozmiarach typu L, XL lub nawet często brałam rzeczy z szafy Jaśka i sobie poradziłam, więc jest się w stanie chodzić w normalnych ubraniach przez całą ciążę, ale w momencie, gdy na przykład, tak jak ja, szukacie rozwiązania, bo potrzebujecie czegoś bardziej eleganckiego do wychodzenia na przykład, nie wiem, na jakieś spotkanie na zewnątrz, czy chociażby do sklepu, no to takie spodnie jeansowe na pewno są bardzo fajnym wyjściem. Jeżeli uciskają Was brzuszki, bo na przykład mnie teraz, bo kupiłam sobie ostatnio, kochani, taką bluzeczkę w Kiku, kosztowała mnie 9 zł, więc kupiłam ogólnie chyba z 5 kolorów i mega fajnie, bo ja lubię takie mega przylegające ubrania, szczególnie w ciąży dobrze się wtedy czuję, ale no jest tutaj to dosyć ciasne, mimo że wzięłam sobie jakiś taki duży rozmiar, chyba 40 czy 42, więc myślę, że te marszczenia tutaj w tych koszulkach, bluzkach i tak dalej sprawdzą mi się. Więc na pewno będę te wszystkie rzeczy nosić. Starałam się również wybierać takie właśnie, żeby móc je nosić, tak? Nie wybierałam jakichś przypadkowych rzeczy, tylko wszystko analizowałam. Polecam, kochani, Wam przejrzenie sobie właśnie ofert tych sklepów. Mają właśnie zakładki takie, gdzie typu H&M, ale to nie tylko H&M, bo widziałam w Reserved jest jeszcze odzież ciążowa. Na pewno w Missguided jest tego mnóstwo, więc jeżeli lubicie zamawiać stamtąd, to koniecznie przejrzyjcie sobie i zobaczcie, jakie fajne rzeczy dla kobiet w ciąży posiadają w swojej ofercie. A ja, kochani, dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że to, co Wam pokazałam i powiedziałam, okaże się dla Was przydatne. Pamiętajcie, że możecie pisać w opisie propozycje filmów, które mogę nagrać dla Was. Dziękuję za wszystkie komentarze, subskrypcje, łapki w górę. Jesteście dla mnie mega motywacją i bardzo się cieszę, że tak ciepło przyjęliście poprzednie odcinki i mam nadzieję, że będziecie równie chętnie oglądać kolejne. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mua!